Nie.
Cześć, tutaj oczywiście Igor i mama mi dzisiaj kupiła w Stokrotce dwie saszetki z naklejkami. Czekajcie, tu chyba będzie dużo. No to sobie
No bo wszędzie.
O Boże, gdzie ja to pojadę?
No jest.
O tu?
Sekundka. Okej, już jestem i tak.
Albo do pani tej Ani zadzwonimy. Dresda. Albo do pani Ani zadzwonimy.
Może mu tu czapkę zdjąć.
Tylko nie mam. I Karolek, zdejmij sobie czapkę. Zdejmij czapkę.
Borini, Pepe Reina,
No. Zdejmij, zdejmij. Pięknie.
No ściągnie.
Ter Stegen,
Brawo! I co się robi z czapką?
Dani Alves.
Tak, no na głowę się nakłada. A Monia jeszcze wyjmij. Monia wyjmij.
Dobre.
O, pięknie.
I zrób bam Monią. O.
Tak.
I nie ma go. Jest tam gdzieś Monia?
Sekund.
Co?
Dobra, już jestem i Ricardo Rodriguez,
Wziąłeś se to?
Co? Tak.
Gianluigi Buffon. Tego pana nazwiska nie przeczytam.
O, babce mogę sobie zdjęcie pokazać jeszcze Karolka w tym.
Czekaj.
Tam Karka to
Anazide.
Napisałem, że dziadek idzie na zakupy.
Guedes. Uhuhu.
Wszystko ogarnie.
Ale piękny puchar, co nie?
A. Dobrze, będzie miała 5 dni.
Dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. To by było na tyle. No i cześć!